Ty druha we mnie masz.
Ty druha we mnie masz.
Kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mil stąd.
Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz.
Tak ty druha we mnie masz.
Ty druha we mnie masz.
Ty druha we mnie masz.
Kiedy masz kłopot, diabeł z nim.
Pomocy trzebać, wali jak dym.
Razem trzymajmy się, przekonasz się, że ty druha we mnie masz.
Niektórym wydaje się, że są dużo lepsi, silniejsi itd. Może.
Lecz żaden z nich na pewno nie ma pojęcia, że ja kocham cię, wiesz.
Z biegiem zim i lat ta przyjaźń bez przerwy trwa.
Gdzie ja, tam ty, złe i dobre dni. Ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz.
Ty druha we mnie masz.